I cyk, rozładunek w Wietnamie. Dostawa na skuterku. Kolejna czeka. Towar sprawdzony. Można rozpakować. Witamy i pozdrawiamy z Ho Chi Minh.
A, bo oni tutaj pompują jakby skutery i naprawiają.
Tutaj mamy taką lokalną mechanikę pojazdową. Obok można sobie zjeść obiadek. Nie nagrywałyśmy tutaj zbyt dużo z tego miasta. Chciałyśmy sobie troszkę e, odpocząć przed kolejnym krajem, który będzie e, chyba trochę bardziej wymagający. Do tego mnie troszkę e, złapała lekka choroba.
Było tu.
W sensie mam od dwóch dni zatkane ucho, boli mnie gardło. E, no, mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dni wszystko się uspokoi. A tymczasem zmierzamy na małe zakupki. Coś sobie tam jeszcze dokupić e, przed jutrzejszym lotem. Pokażemy Wam trochę naszej dzielnicy. Teraz znajdujemy się dwadzieścia minut od hotelu. Tutaj można by rzec jest taka dzielnia bardziej luksusowa, Madzia?
A nie, były bardziej.
Były bardziej? Ale tu jest tak inaczej niż u nas. O, trzeba bardzo uważać na tych, e, na chodnikach, bo jest ślisko. Trochę takiego lokalnego życia. A mamy dzisiaj jaki dzień? Dzisiaj jest czwartek, wtorek.
E, wiem, że się powtarzam, jeżeli chodzi o to chodzenie tutaj po ulicy, ale ten system jest bardzo ciekawy, bo e, macie dosłownie kawałki chodników, które no w tym momencie są puste, ale przeważnie są zastawione skuterami albo śmieciami. I po prostu sobie chodzicie boczkiem, ewentualnie ulicą, tylko no trzeba uważać na skutery i samochody. Na każdym kroku można sobie kupić jakiegoś owocka, soczek. O, i wygląda to dokładnie w ten sposób. A, jeszcze a propos śmieci. To podobnie jak w Tajlandii zostawia się je e, tak tutaj z boku i któregoś wieczoru je odbierają. Nie odbywa się to tak jak w Tajlandii e, codziennie, nie wiem co który dzień, ale zauważyłyśmy, że ostatnio trzy dni stały śmieci, zrobiła się taka dość duża kupka. Także nie wiem jak często, jaka jest częstotliwość, ale tak to wygląda. Tu jeszcze Wam przybliżę to, dlatego dlaczego niezbyt lubimy tą wietnamską kuchnię. Spójrzcie na to, tu są takie no, no nie wygląda to zbyt apetycznie. Generalnie do wszystkiego, do zup, e, do ryżu, do makaronu, no dodaje się takie skóry, mięsne skóry, jakieś kostki, e, odpady. No nie, no to nie jest smaczne. Zarówno mi, jak i Magdzie ta kuchnia wietnamska nie, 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 nie podpasowała. Owszem, można zjeść zupkę, e, no ale najlepiej w wersji warzywnej. Bagietki są w porządku, no ale też trzeba się liczyć z tym, że są one z e, kurczakiem, takim no nie do końca dobrze ugotowanym.
O! Tutaj coś się zmienia. Spójrzcie na to. Wietnam się rozwija. Śmieci nie stoją na ulicy, tylko w takim obinie. Idzie miasto do przodu. Dobra misja. Przechodzimy na drugą stronę. Jestem. No to teraz pora na kawkę. Tutaj smakowała nam najbardziej w całym Sajgonie.
To to samo co wczoraj?
Tak.
Co to było?
Eee,
Coffee, salt and milk. With milk, nie?
jest. Tutaj ceny. Wybierzemy kawkę z solą i z mlekiem. I wjechała nasza ulubiona kawka tutaj w Sajgonie. Wygląda ona tak. Jest to kawka, czarna kawa z mleczkiem kandyzowanym, z dodatkiem soli i cukru. Mega, jest przepyszna.
I ten, śmietanka bita.
Śmietanka, nie?
Mhm.
Smakuje Ci? Powiem Wam, to jest moja, to jest chyba mój numer jeden, jeżeli chodzi o kawy pite do tej pory w ogóle tutaj w Azji. I oczywiście, aha, i ta kawa jest oczywiście na zimno, nie? Z dodatkiem lodu. Ale jest przepyszna.
Trzeba ją bardzo mocno wymieszać.
Tak, ta sól dodaje takiego,
Intensywności.
no, daje takiej mocy. Dziękuję. Ajajaj, pyszna. Madzia, najlepsza kawa w mieście? Pyszna? Słona kawka. Madzia, odwróć się!
Jesteśmy w takim lokalnym sklepie tutaj koło nas. Zobaczcie. Na obiadek można sobie kupić tutaj paczuszkę ryżu. Tam makaron z mięskiem. Tutaj taki ryż z warzywami. Ewentualnie taką porcję jajo tu jest w środku z mięsem. Takie dość nabrzmiałe. Tutaj mamy kawałeczki kurczaka, mięsko, ewentualnie całe dania. Ryż, makaron, mięcho. Wszystko tak trzydzieści, czterdzieści dwa, dwadzieścia, dwadzieścia osiem tysięcy oczywiście. Co my tu jeszcze mamy?
Trà sôi nước.
O, tutaj możemy za piętnaście taka sobie kupić cztery ugotowane jaja. Takie zestawy obiadowe.
Tới chiều đi ra không có gì.
Kto co lubi. I pod każdym sklepem mamy taki oto parking dla skuterków. Jest to taki w sumie najważniejszy tutaj środek em, transportu. I przy każdym większym supermarkecie znajduje się taki oto parking. Dorwał, dorwałyśmy takiego energetyka z żeńszeniem. Madzia, próbuj.
Smakuje mi to jak żurawina z cukrem.
Żurawina z cukrem?
Tak.
<coughs> O, to dziewczynka idzie z tatą.
Skąd wiesz, że to?
To nasza mała przedsiębiorczyni. Rozdaje tutaj ludziom takie e, jakby bileciki parkingowe. Odstawia wózki pod sklep. A teraz gdzie poszła? Dobra, zmierzamy na obiadek. Madzia gotowa?
Jesteśmy przy takiej pętli autobusowej tutaj obok naszego, e, niedaleko naszego hotelu. I Magda mówi, chodź zapytamy tutaj w budce, czy może coś na lotnisko będzie jechało. Uważaj. A tutaj patrz to. <laughs> Tu chyba kiedyś tu może była jakaś informacja. Nie wiem. Chodź. A tu możemy sobie przekąsić taką oto łapkę. Wygląda całkiem zacnie. Tu mamy jeszcze taką drugą, bardziej przyprawioną. Same dobre rzeczy. Bałaganem się nie przejmujcie. Antybiotyk kupiony. Tutaj ibuprofen kupiony. O tyle dobrze jest tutaj w... Madzia nie sześć. O tyle dobrze jest tutaj właśnie w Wietnamie, czy w, tutaj właśnie w krajach Azji, że po prostu idziecie sobie do apteki, prosicie o cokolwiek chcecie. W moim przypadku jest to antybiotyk um, Cefixim. Jest dwusetka, także spoko. Trzy dni powinno być ok. I wrócę do pełni sił. No i na obiadek wjeżdża oczywiście indyjska kuchnia. O niebo lepsza niż wietnamska.
Oni w takim szoku, bo oni mi się przesuwają, a ja wiesz, idę myć ręce, nie?
No.
Oni podskoczyli tak, a ja wiesz, drzwi ja nie zamykam nic, wzięłam tylko płynu, yy, wzięłam sobie ręce myję i tak się zawstydzeni uciekli.
<laughs>
Ja tak drzwi nie zamknęłam.
Jutro lecimy do Indii. No i powolutku się nastawiamy. Smacznego. Jak Madzia smakuje? Co my tu mamy? Mm. Ja mam chlebek nan z masełkiem. Ty masz też, nie? A, Madzia ma czosnkowy, ja mam um, masełkowy. Co masz do jedzonka?
Um, chicken masala.
Chicken masala, a ja mam tikka masala.
Mhm.
Bardzo dobre. A to po prostu uwielbiam w tych krajach tutaj. Na wynos sobie bierzecie macze, dowolne rodzaje kawy z mlekiem, bez mleka, z solą, bez soli, z cukrem, bez, owoce, smoothie. To jest świetne. Tutaj takie ala nasze kluseczki na parze, nazywają się banh bo. I tutaj takie pierożki z wołowinką. I co, Madzia, nie masz szczoteczki? Będziesz chodziła z brudnymi stópkami w Indiach?
Nie będę chodziła z stópkami. Ja choćbym nie wiem, co miała zrobić, to jakie, jakiegoś konia znajdę i będę ogonem wycierała.
Chyba krową.
Krowa chyba nie ma grzywki.
A, patrzcie to. Czekaj. Tutaj mamy takie te fajne rodzaje różnych Red Bulli, oczywiście wszystko bez gazu. Bardzo słodkie. Na każdym kroku panie nas zaczepiają i proponują masaż, masaż. Może zaraz się uda coś nagrać. Zajęta, no. Madzia, kolacja jedzie. O, teraz będą wołać. Tu sobie jeszcze można jakieś jajeczko przegryźć po drodze, ewentualnie ślimaczka. A tu punkt nadawania paczek. Trzy, dwa, jeden, poszli! Ostatnie chwile w Sajgonie. Madzia, jak się czujesz wyjeżdżając stąd? Fantastycznie? Nie urzekło cię to miasto?
No dobra, idziemy w kierunku hotelu. Musimy się spakować, musimy się odprawić na jutro. I co? Kolejny kraj na nas czeka. Będzie Ci brakowało tych skuterów wszechobecnych?
Nie, nie. Moja dusza nie czuje tutaj sentymentu. Nic mnie tu nie urzekło.